Panie i panowie radni, wszyscy zebrani, w sposób szczególny witamy poczty sztandarowe, młodzież, a bardzo zawsze nam na sercu leży fakt, że są tu z nami ci, którym zawdzięczamy to miejsce, w jakim jesteśmy, nasi kombatanci. Drodzy mieszkańcy Barlinka, pogoda nie sprzyja przemówieniom, więc tradycyjnie chciałem życzyć zawsze dobrej majówki, ale dzisiaj pewnie deszcz skłania do tego, że pochowamy się po domach. Barlinek co roku oddaje cześć i hołd tym, którzy, którym zawdzięcza swój dzisiejszy obraz, swój dzisiejszy kształt i w sposób szczególny upamiętnia historię i tradycję święta trzeciego maja, święta naszej konstytucji, pierwszej konstytucji w Europie. Dzisiaj to jest bardzo odległy czas, już prawie dwieście dwadzieścia lat temu, ale może nie potrafimy ogarnąć pamięcią tak długiego okresu czasu, ale kiedy patrzymy na dzisiejszy Barlinek, rozwijający się, wykorzystujący swoją szansę, budujący swoją przyszłość, to jesteśmy przekonani, że ten czas pierwszej konstytucji i ten czas, kiedy możemy razem z innymi krajami, narodami Europy się rozwijać, jest czasem dla nas radosnym. W ten deszczowy ży- dzień życzę Państwu jeszcze końca miłej majówki i myślę, że wypogodzi się, jak tu podpowiada mi pan Kowalewski. Wszystkiego najlepszego dla mieszkańców gminy Barlinek.
Dziękujemy bardzo. Teraz głos zabierze starosta powiatu myśliborskiego, pan Andrzej Potyra.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie również i ja witam na uroczystościach upamiętniających jeden z najważniejszych momentów w naszych dziejach. Ten dzień przypomina o szlachetnym duchu narodu polskiego. Otóż dwieście dziewiętnaście lat temu uchwalono pierwszą w Europie, a drugą w świecie konstytucję. Akt ten był dziełem nie tylko Sejmu Czteroletniego, był uwieńczeniem trzydziestoletnich prób naprawy naszego państwa, był przełomem w ówczesnej polityce. Suwerenność, niepodległość zewnętrzna i wolność wewnętrzna narodu to wartości stanowiące podstawy Konstytucji trzeciego maja.
Dające początek współczesnej demokracji i stanowiące fundamenty nowoczesnych państw. Dziś świętowanie rocznicy uchwalenia tak ważnego w naszej historii aktu państwowego jest umocnieniem niepodległości Rzeczypospolitej. Jest to jedno z tych świąt, które powinny łączyć Polaków. Bez wspólnej pamięci i symboli wspólnota narodowa, a również i nasza lokalna, nie przetrwa. Tą uroczystą prawdę rozumieli nasi przodkowie, którzy przed dwustu dziewiętnastu laty wspólnie szlachcic, wspólnie z magnatem i mieszczaninem wiwatowali po uchwaleniu Konstytucji trzeciego maja. Oni zrozumieli, że tylko wspólnie działając mogą ratować dobro najwyższe, naszą Polskę. Wyciągnijmy teraz naukę z naszej historii również my. Twórzmy więzi społeczne, budujmy, budujmy wspólnotę obywatelską, w której obywatel nie szuka przeciwników. W społeczeństwie obywatelskim uczymy się być razem, nie w tłumie, który zaraz się rozejdzie, lecz w społeczności powiązanej wspólnym działaniem i wzajemnymi zobowiązaniami, gdzie kluczem współpracy jest dobro mieszkańców. Jednym z podstawowych warunków powstania społeczności obywatelskiej są wspólne korzenie, wspólna historia, która pozwala poznać rzetelną i całościową, a nie wyrywkową prawdę o wydarzeniach z przeszłości. W obu przypadkach celem powinno być działanie na rzecz dobra wspólnego, a nie interesu prywatnego. I tu my, przedstawiciele władz samorządowych, pomimo, pomimo różnego spojrzenia na wiele spraw, swą postawą powinniśmy dać przykład i pokazać, że mamy wspólny cel. Bardziej dogodne życie mieszkańców naszej gminy, coraz piękniejsze i atrakcyjne nasze miasto. Na zakończenie chciałbym życzyć Państwu, aby czas, w którym żyjemy, był czasem pokoju i sprawiedliwości. Abyśmy wszyscy mieli poczucie współodpowiedzialności za dobro i los naszej społeczeństwa. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Przystąpimy teraz do składania wiązanek kwiatów.